Odbyły się niedawno ogólnopolskie uroczystości okrągłej rocznicy tak zwanych wyborów kontraktowych. Trzeba powiedzieć, że była to rocznica obchodów wielkiego szwindlu, jaki został wtedy dokonany. Przypomnę, na czym polegał, że niezależnie od tego, co tam ustalono w Magdalence, a ustalono to, że komuniści się posuną trochę na ławeczce i sześćdziesiąt pięć procent miejsc jednak na tej ławeczce zajmą, a opozycji demokratycznej oddadzą trzydzieści pięć procent miejsc na ławeczce, to jeszcze w dodatku strona rządowa, czyli wywiad wojskowy, sprokurował taką listę krajową, na której umieścił swoich najważniejszych faworytów. No i znaczna część obywateli myślała, że to wszystko naprawdę z tymi wyborami i tą listę krajową bezlitośnie wycięła. I wtedy generał Kiszczak oświadczył, że jak tak, to on te całe wybory rozgoni. I wtedy pan Tadeusz Mazowiecki, znany z postawy służebnej, powiedział, że umów należy dotrzymywać, ale nie miał na myśli umowy z wyborcami, tylko umowę z generałem Kiszczakiem. No i w związku z tym Rada Państwa w trakcie wyborów między pierwszą a drugą turą zmieniła ordynację wyborczą, dzięki czemu ci faworyci z liści, z listy krajowej się dostali. No i pani Joanna Szczepkowska powiedziała, poinformowała nas, że właśnie czwartego czerwca upadł komunizm. Oczywiście miała rację, a najlepszym dowodem tego, że komunizm upadł, to był wybór te, przywódcy tych upadłych komunistów, generała Wojciecha Jaruzelskiego, na prezydenta wolnej Polski. Więc szwindel, który niestety ma swoje konsekwencje, bo czwartego czerwca przypada również druga rocznica, mianowicie obalenia rządu premiera Jana Olszewskiego z powodu ujawnienia przez ministra Macierewicza na, jako wykonawcy uchwały lustracyjnej Sejmu, która została podjęta na wniosek Janusza Korwin-Mikke, ujawnienia agentury w strukturach państwa. No i dlatego czwartego czerwca, niezależnie od rocznicy wyborów kontraktowych, można obchodzić również jako święto konfidenta. No i tutaj muszę się odwołać do naszego Kukuńka, bo podczas wiecu z okazji Święta Wolności i Solidarności, no proszę, to takie święta nawet są, głos zabrał Lech Wałęsa i odezwał się w te słowa: przypominam to, bo naszemu pokoleniu świat dał dwa wielkie zadania: wyrzucić przeszkody hamujące rozwój Gdańska, Polski, Europy, a nawet świata. Tego dokonaliśmy finezyjnie. No, gdyby to powiedział ktoś inny, to być może miałoby to większy ciężar gatunkowy, A w ustach Lecha Wałęsy brzmi to jak przechwałki Papkina. No, <laughs> widać wyraźnie, że Kukuniek nasz już nie zauważa, że tak powiem, mimowolnych efektów komicznych swoich wystąpień, ale to nie koniec. Ale dzisiaj znowu słyszę, że znów nie uda się nam zbudować pięknej jedności europejskiej, a jutro globalizacji, lepszego systemu niż ten obowiązujący. Ja z Gdańska mimo wieku zostawiam syna, który ma kontynuować moje dzieło. No, <laughs> proszę Państwa, rzeczywiście mega, megalomania tego człowieka przekracza już granice śmieszności. Widać wyraźnie, że nawet w tym przypadku jest to ilustracja dziedziczenia pozycji społecznej. Konfidenci, dzieci konfidentów zostają konfidentami, a dzieci bohaterów zostają bohaterami. <laughs> Nawet jak nie są, to jednak z wieku już z urzędu im ten zaszczyt się należy. No i tego, takiego człowieka Polacy wybrali sobie na prezydenta. Naprawdę jest to dowód upadku takiego moralnego i intelektualnego naszego narodu. Tym bardziej, że były prezydent stwierdził, iż naszym zadaniem jest inaczej zorganizować społeczeństwa, by każdy z nas, kto nie należy do partii, nie chodzi na zebrania, wiedział, w jakiej partii są jego predyspozycje, jego mentalność i w jakiej partii właściwie jest. No, jest to bełkot kretyna, bo jak ktoś nie należy do partii, to dlatego, że żadna partia mu nie odpowiada. W związku z tym nie jest w żadnej partii. To zawsze mówiłem, że Lech Wałęsa, że tak powiem, koncepcje mu się mnożą w głowie jak króliki. I tutaj <laughs> pomysł najlepszy, bo to najlepsze jest na końcu. Mamy mniejszości seksualne, na przykład. Dlaczego nie mogą mieć partii mniejszości seksualnych? Po co się mają ukrywać? Pytał Wałęsa. Podobnie inne zawody, które wprowadziłyby nam czytelność, abyśmy mogli z każdego miejsca widzieć, kto to jest i jak można na niego głosować. No, na przykład konfidenci powinni utworzyć partię. My, konfidenci, tutaj utworzymy partię. No i trzeba oczywiście tych konfidentów podzielić na te partie konfidentów muszą podzielić się przynajmniej na sekcje. Sekcja amerykańska, sekcja niemiecka, sekcja rosyjska i sekcja izraelska. No to wtedy byśmy wiedzieli, kim kto jest i czy można i jak można na niego głosować. No wiadomo, że konfidenci amerykańscy głosują na konfidentów amerykańskich, że konfidenci niemieccy głosują na konfidentów niemieckich, konfidenci rosyjscy głosują na konfidentów rosyjskich, a konfidenci izraelscy głosują na konfidentów izraelskich. Wtedy by było czytelne. No ciekawe tylko, jaki program miałyby mieć partie mniejszości seksualnych, na przykład mniejszość, no mam nadzieję, że zoofile czy nekrofile są w mniejszości. W związku z tym być może, że Jakieś pomysły co do utylizacji zwłok by miały, no bo w przypadku nekrofilii to jest oczywiste. Zoofile, no to już tu mamy większe pole do popisu, żeby wykorzystywać seksualnie istoty czujące. No to tylko trzeba by było starannie te partie mniejszości seksualnych jakoś przestrzec przed pedofilią w przypadku istot czujących, to określić jakiś wiek dopuszczalny, na przykład w przypadku kozy czy psa, kiedy można tam go seksualizować, a kiedy nie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, powiada Lech Wałęsa, będzie brało czynny udział w wyborach. No, proszę Państwa, sto procent jest jeszcze lepsze niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent i w niektórych krajach jest to obowiązek udziału w głosowaniu, tam nie tam jakieś konfidentów. Będziemy ciekaw jestem, jaki program by miała partia konfidentów. No w ogóle tu odkrywa się, odkrywają się nam, między nami, przed nami przepastne wyżyny. No naszym zadaniem jest inaczej zorganizować społeczeństwa właśnie w sposób tak korporacyjne takie grupy, a więc pedofile, zoofile, konfidenci, tam proletariat, kobiety, dzieci i jednego tam Lecha Wałęsę, prawda, i to, który jest tak lewą nogę wspierał, prawą nogę wspierał, a sam pozostawał cały czas między nogami. Także tutaj mamy bardzo dobry przykład takiej prawidłowej organizacji społeczeństwa. A tutaj Lech Wałęsa nie tylko sam siebie chwali, bo ma też takich pochlebców. Między jednym z nich jest Władysław Frasyniuk. Otóż Władysław Frasyniuk tam bardzo się nasładza tym, że Aleksander Kwaśniewski tak tutaj teraz wspiera demokrację i tak dalej, że wrogami to moglibyśmy być trzydzieści lat temu i więcej, a teraz jesteśmy przyjaciółmi. No, podkreślanie takiej amikoszonerii przez Władysława Frasyniuka z Aleksandrem Kwaśniewskim rzeczywiście nie tylko Aleksandrowi Kwaśniewskiemu, że tak powiem, dodaje splendoru, ale również informuje nas o kwalifikacjach moralnych Władysława Frasyniuka, które akurat w Aleksandrze Kwaśniewskim sobie upodobał. Chichotem historii jest bowiem, powiada pan Władysław Frasyniuk, że trzydzieści lat po wyborach czwartego czerwca rozmawiamy o tym, kto pił z komunistami podczas rozmów, a kto nie. Jarka Kaczyńskiego nie było w Magdalence, więc nie wie, co mówi. Ja byłem, więc go wyprowadzę z błędu. Lech Kaczyński pił, ale na Boga nie dajmy Kaczyńskiemu sprowadzić dyskusji o trzydziestoleciu naszej wolności do tego, czy jego brat bliźniak pił z Kiszczakiem, czy nie. Lechowi Kaczyńskiemu należy się pamięć i szacunek ze wkład, za wkład w obrady Okrągłego Stołu po stronie Solidarności i doprowadzenie wraz z wszystkimi uczestnikami do upadku komunizmu. Jestem przekonany, że gdyby Lech Kaczyński żył, świętowałby rocznicę trzydziestolecia wolnych wyborów z nami w Gdańsku, a nie zajmował się przyznawaniem funkcji kolegom partyjnym. No, po pierwsze, upadku komunizmu. Komunizm, jak zauważył słusznie pan profesor Wolniewicz, wcale nie upadł, tylko mutuje, to znaczy przepoczwarza się. Być może, że pan Władysław Frasyniuk jest tak mało spostrzegawczy, że tego nie zauważa, ale być może zauważa, bo myślę, że jest trochę bardziej spostrzegawczy, ale udaje, że tego nie zauważa ze względu między innymi na ochronę swojej legendy, bo i dlatego wydaje mi się, że legendarny Władysław Frasyniuk basuje legendarnemu Lechowi Wałęsie, bo gdyby legenda Lecha Wałęsy się posypała, no to poprułaby się jak szata Penelopy legenda innych legendarnych postaci, więc legendarni legendarnych muszą wspierać, bo inaczej legendy im się zaśmierdzą. Co do Lecha Kaczyńskiego, no warto i Władysława Frasyniuka warto przypomnieć, że do Magdalenki i w ogóle do Okrągłego Stołu, ale do Magdalenki w szczególności to y, zapraszał generał Czesław Kiszczak. Nie zapraszał, jak sądzę, ludzi, do których nie miałby zaufania, tylko zapraszał takich, do których zaufanie miał. No i nic dziwnego, że z tymi zaufanymi generał Kiszczak nawet popijał sobie. No dlaczego im żałować tego kielicha tam przy tym, przy tej Magdalence? W Magdalence zapadały decyzje, a potem przy okrągłym stole były przedstawiane ludności, żeby też miała takie, taką przyjemność z widoku, jak nasi legendarni tutaj przyciskają komunistów do ściany, jak ci przyciśnięci do ściany komuniści się wiją, oni się wili, ale ze śmiechu, bo to tak tu jak marionetki ci nasi legendarni występowali. No i nic dziwnego, że teraz się nadymają, bo jakby powiedzieli prawdę, no to jakaś, jakiś tytuł do chwały, jakiś powód do obchodzenia tego szwindla czwartego czerwca. Mówiąc nawiasem, ten czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku można uznać za taką swoistą odmianę politycznego grzechu pierworodnego. Grzech pierworodny jest zjawiskiem jednorazowym, ale skutki jego się rozciągają w czasie. No i właśnie się rozciągają. Pan Władysław Frasyniuk powiada, łatwiej jest oddać hołd nieżyjącym bohaterom, niż spojrzeć w oczy bohaterowi, któremu tyle razy pluło się w twarz.
Politycy PiS używają propagandy do zohydzenia Polakom tego święta, a pomagają im w tym niestety brak historii Solidarności w kulturze masowej. Bohaterów takich jak Lech Wałęsa trzeba ludziom przybliżać, oswajać, dać szansę na poznanie ich historii w sposób przyjazny. No, widać, że tutaj historia musi być w sposób przyjazny podana, bo jakby była w sposób obiektywny, no to oczywiście legenda Lecha Wałęsy by prysnęła w jednej chwili jak bańka mydlana. Bardzo mi tego brakuje w polskiej kulturze, ale nie wszystko stracone. Radość i liczba imprez towarzyszących, które widziałem w Gdańsku, daje nadzieję. Młodych tylko brakuje. A to właśnie ciekawe, widocznie młodzi są bystrzejsi niż Władysław Frasyniuk by od nich oczekiwał i na żadne legendy zaśmierdziałe może się nie, mogą się nie nabrać. No i to jest tutaj problem. Tym bardziej, że część Polaków, powiada Władysław Frasyniuk, podziela stanowisko profesora Andrzeja Zybertowicza, który powtarzając po Andrzeju Gwieździe powiedział, że podczas obrad Okrągłego Stołu władza podzieliła się władzą z, ze swoimi własnymi agentami. Ja nie uważam, żeby Władysław Frasyniuk był agentem, czy tam inni uczestnicy Okrągłego Stołu, żeby byli agentami. Na przykład pan Tadeusz Mazowiecki nie był żadnym agentem z całą pewnością, natomiast całe życie był znany z postawy służebnej. Bo człowiek, który jest znany z postawy służebnej, wcale nie musi być werbowany, bo on sam wie, co mu przystoi, a co mu nie przystoi. I jak to wyglądało, też nie musimy tu zaraz mianować uczestników obrad Okrągłego Stołu czy Magdalenki, nie musimy ich mianować agentami, ale pewne światło na tę sprawę rzucają notatki z rozmów Jacka Kuronia z pułkownikiem Służby Bezpieczeństwa Janem Lesiakiem. Otóż z tych notatek wynika, że Jacek Kuroń za pośrednictwem pułkownika Jana Lesiaka przekazuje ówczesnej władzy, czyli wywiadowi wojskowemu, ofertę polityczną, że jeżeli władza dyskretnie pomoże nam w wyeliminowaniu ekstremy z podziemnych struktur tam opozycyjnych, to my w rewanżu udzielimy władzy gwarancji zachowania pozycji społecznej w nowych warunkach ustrojowych, no i zachowania tego, co sobie teraz kradnie. Te peany, które wyśpiewuje dzisiaj Władysław Frasyniuk na cześć Aleksandra Kwaśniewskiego, to są, to jest właśnie pokłosie tych, tej, tej oferty politycznej z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, No i widać wyraźnie, że ta amikoszoneria to się wtedy narodziła. Wyjaśnienia wymaga tylko jedno, co to była ta ekstrema, której chciał się pozbyć ze struktur podziemnych Jacek Kuroń. No, musimy wrócić do lat siedemdziesiątych. Były tam dwa nurty opozycji demokratycznej. Jeden nurt był zdominowany przez tak zwaną lewicę laicką, a więc dawnych stalinowców, którzy w sześćdziesiątych latach, po wojnie sześciodniowej na Bliskim Wschodzie, pokłócili się z partią, a w latach siedemdziesiątych utworzyli jedną z formacji opozycji demokratycznej. Natomiast drugą formacją, drugim nurtem opozycji była ekstrema, czyli środowiska i osoby, które nawiązywały do niepodległościowych tradycji drugiej Rzeczypospolitej, do tradycji Armii Krajowej i między lewicą laicką i ekstremą panowało napięcie i brak zaufania, dlatego że ekstrema, to były lata siedemdziesiąte, ekstrema doskonale pamiętała, jak lewica laicka w latach czterdziestych i pięćdziesiątych ją mordowała i prześladowała na wszystkie możliwe sposoby. W związku z tym o żadnym zaufaniu nie mogło być mowy. I dlatego Jacek Kuroń przy pomocy wywiadu wojskowego chciał tę ekstremę wyeliminować nie tylko ze struktur podziemnych, ale w ogóle z życia politycznego. I to mu się udało. I to mu się udało. W związku z tym, w związku z tym myślę, że pan Zybertowicz trochę przesadza, że to byli agenci. To nie byli agenci, to była formacja, która doprowadziła do historycznego kompromisu chamów z Żydami, kosztem oczywiście narodu polskiego, bo dlatego, że się podzieliła władzą nie nad narodem polskim. Chamy i Żydy podzieliły się władzą nad narodem polskim. Także myślę, że to nie byli, nie musieli być agentami wcale. To wystarczyło, że generał Kiszczak miał do nich zaufanie. I dalej pan Frasyniuk opowiada. Część Amerykanów wierzy w U F O, ale nie oznacza to, iż mają rację. No pewnie, że nie oznacza. Za swoje kłamstwa pan Zybertowicz stanie przed sądem, gdyż nie ma innej możliwości walki o prawdę niż ta, która przewidziana jest przez państwo prawa. No, nagle do państwa prawa pan Frasyniuk poczuł zaufanie, a policjantowi nie chciał podać swoich personaliów. Ciekawe. Raz wierzy w państwo prawa, a raz nie wierzy. To tak jak w U F O. Raz wierzą, raz nie wierzą. Widać, że pan Frasyniuk nie bardzo się różni mentalnie od tych Amerykanów, którzy wierzą w U F O. Włodzimierz Czarzasty mówi, że wy ich nie pokonaliście, ale się z nimi dogadaliście. Dwa lata temu Czarzasty napisał: drogi Władysławie Frasyniuku, żeście komunistów pokonali. No nie, wyście się z nami, kurwa, przy okrągłym stole i czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku dogadali.
Nie będę, powiada Władysław Frasyniuk z wyżyn swojej wieży z kości słoniowej, nie będę po raz kolejny komentował słów kogoś, kto był szeregowym działaczem po stronie zbrodniczego systemu, który powsadzał takich jak ja na lata do więzienia, a teraz chce uzbierać kilka głosów u starych czerwonych kolegów. No, to ci czerwoni koledzy są jednak. Jak Aleksander Kwaśniewski to jest czerwony czy zielony kolega? Widzimy, że pan Frasyniuk we własnych kłamstwach się plącze, jednak i to do, do dobrego świadectwa jego spostrzegawczości nie wystawia. Już wystarczy, że odpowiadam Kaczyńskiemu, którego też nie było czwartego czerwca, jest wielkim świętem wolności, w którym tak niewielu z Solidarności pokonało tak wielu z P Z P R. Nie ma innej prawdy. No, jak nie ma innej prawdy, to widać, że jest jedna zatwierdzona przez spadkobierców generała Kiszczaka i przez spadkobierców duchowych Jacka Kuronia. A między jedną a drugą ta, ta prawda nie ma wiele wspólnego z prawdą. To jest tak jak prawdziwa prawda i zwyczajna. No, prawdziwa prawda czego, czymś się musi różnić od zwyczajnej prawdy i wskaże na tę różnicę. Otóż transformacja ustrojowa w Polsce, podobnie jak w innych krajach środkowej Europy, gdzie przecież Frasyniuków nie było. Frasyniuków tam nie było, ale też nastąpiła transformacja ustrojowa. Więc jak to się stało, że w Polsce tu Frasyniuk się nadyma, a tam, gdzie Frasyniuków nie było, skutki wystąpiły takie same. Z wyjątkiem Rumunii, gdzie Ceaușescu został rozstrzelany razem ze swoją żoną, ale to dlatego, że podskakiwał Sowieciarzom, bo tak naprawdę to transformacja ustrojowa została wynegocjowana, ale nie przez Frasyniuka, który tu w tej sprawie nie miał nic do gadania, ani przez Wałęsę, który w tej sprawie też nie miał nic do gadania, tylko przez Sowietów i Amerykanów. Ze strony sowieckiej był tutaj negocjatorem szef K G B, a ze strony Amerykanów negocjował transformację ustrojową pan Daniel Fried, który wtedy był urzędnikiem Departamentu Stanu, a potem nawet był ambasadorem Stanów Zjednoczonych w Polsce, żeby pilnować, żeby tu właśnie żadna <laughs> ekstrema się tu do władzy nie przedostała. No i pan Daniel Fried i teraz jest urzędnikiem Departamentu Stanu, tylko znacznie wyższej rangi. No i żeby tutaj postawić kropkę nad i, to pierwszy niekomunistyczny premier przy pierwszym komunistycznym, znaczy, co ja mówię, przy pierwszym prezydencie wolnej Polski, generale Jaruzelskim, i przy ministrze spraw wewnętrznych generale Czesławie Kiszczaku, pierwszy niekomunistyczny premier Wojciech, ten Tadeusz Mazowiecki, czy kogo przyjął pierwszego gościa z zagranicy? Szefa K G B, pana Kriuczkowa. Pan Kriuczkow mu powiedział, odkąd, dokąd tutaj, więc niepotrzebnie tak Pan Władysław Frasyniuk się nadyma. Nic dziwnego, że młodzi ludzie, którzy troszeczkę też na ten temat wiedzą z różnych źródeł, nie podzielają jego, ani jego zachwytów nad własną rolą, bo tam już mniejsza o szczegóły, ale pan Frasyniuk, podobnie jak tam inni bohaterowie, specjalnie yy, wielkiej roli nie odegrali, bo byli tak umieszczeni na fasadzie, żeby właśnie za tą fasadą yy, komuniści robili co chcieli, uwłaszczali się na państwowym majątku, a pan Frasyniuk tylko, że tak powiem, dawał twarz temu całemu procederowi, więc naprawdę lepiej by było, żeby się tak nie nadymał, bo jeszcze mu z tej, jak to mówił pan Zagłoba, z tej pychy żywot pęknie. Proszę Państwa, transformacja ustrojowa, trzydzieści lat trzeciej Rzeczypospolitej, a tutaj okazuje się, że po staremu wszystko jest jak było, bo kiedy tylko ujawniłem notatkę z rozmów pana Tomasza Jazdgierdiego z panem ambasadorem Chodorowiczem, które to ujawnienie, jak sądzę, zmusiło przedstawicieli rządu dobrej zmiany do przerwania zagadkowego milczenia w sprawie roszczeń żydowskich, no to zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci, jak mówi poeta. I Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jak podejrzewam, znowu wszczęła wobec mnie sprawę operacyjnego rozpracowania. Wydaje mi się, że teraz, tak jak poprzednim razem próbowali mnie ci bezpieczniacy, abewiacy zdyskredytować jako rzekomego tajnego współpracownika Służby Bezpieczeństwa, no to teraz będą mnie jakiś, w jakiś inny sposób próbowali zdyskredytować. No, widać, że metody ubeckie się nie zmieniły, ale to też między innymi dlatego, że dzięki takim Władysławom Frasyniukom i Lechom, Lechom Wałęsom yy, yy, wszystko to się reprodukuje w kolejnych pokoleniach ubeckich dynastii. No, jak się reprodukuje w kolejnych pokoleniach ubeckich dynastii, to i metody też się reprodukują. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że rację miał w tym wszystkim profesor Wolniewicz, kiedy mówił, że komunizm wcale nie upadł, komunizm mutuje, czyli się przepoczwarza. A jak mówi poeta, z poczwarki zamiast motyla nędzna wykluje się poczwara.